Filip, śpisz?
Madziu? Nie. Co się stało? Znowu ten sam sen?
Tak.
Las?
Tym razem inny.
Inny jak?
Był biały.
Biały?
Wszędzie był śnieg, a drzewa były pokryte szronem i było tak potwornie zimno.
Koszmar. Przykro mi.
Ale najgorszy był ten dźwięk.
Jaki?
Pohukiwanie gdzieś wysoko na gałęziach i uczucie, że coś mnie obserwuje z góry.
To tylko sen, siostra. Minął już rok.
Wiem, wiem, że minął rok, ale dla mnie to jakby było wczoraj. Oni wciąż kłamią.
Wojsko?
Tak, zaginął w akcji. Błąd nawigacyjny, nieprzewidziane warunki atmosferyczne. To wszystko bzdury.
Wiem.
Oni coś ukrywają, wiem to, czuję to.
Madziu, próbowaliśmy wszystkiego. Media, politycy, nikt nie chce dotykać tej sprawy. Jest utajniona na najwyższym szczeblu.
Bo oni się boją. Boją się tego, co jest w tym lesie.
A ja boję się o ciebie. Od roku nie śpisz, ledwo jesz. Żyjesz tylko tymi jego starymi wiadomościami.
Bo to jedyne, co mi po nim zostało.
To nieprawda. Został ci syn i ja.
Wiem, przepraszam.
Nie przepraszaj. Po prostu spróbuj odpocząć.
Spróbuję. Czekaj.
Co?
Słyszę coś.
Jesteś w domu. Jesteś bezpieczna. To tylko wiatr.
Nie, to nie wiatr. To ten sam dźwięk. Z mojego snu?
Madziu, to twoja głowa. Jesteś przemęczona.
Nie, to pohukiwanie. Dochodzi z zewnątrz. Z naszego ogrodu?
Niemożliwe. Mieszkacie w środku miasta. Tu nie ma sów.
Wiem, idę sprawdzić.
Nie, zostań w łóżku.
Muszę. Jestem przy oknie.
I co widzisz?
Nic. Ciemność. Ale szyba jest zimna.
Jest sierpień, ale noce bywają chłodne.
Nie tak. Jest pokryta szronem. Od zewnątrz.
Co? To niemożliwe.
A jednak jeszcze to wielkie białe pióro na moim parapecie.
Skąd ono się wzięło?
Nie wiem. To on.
Kto on?
Ten las. On mnie woła.
Madziu, to wszystko jest bardzo dziwne, ale musisz być racjonalna.
Skończyłam z byciem racjonalną. Przez rok byłam. I nic to nie dało.
Co chcesz zrobić?
Jadę tam.
Gdzie?
Do strefy zero. Do tego lasu.
Zwariowałaś? Sama? Zabiją cię albo aresztują.
Nie pojadę sama.
To z kim?
Z jedyną osobą, która od początku wierzyła w to, co opowiadał Marek.
Z kim?
Z Igorem. Panie szeryfie? Dzień dobry, tu Madzia, żona Marka. Pamięta mnie pan?
Oczywiście, że pamiętam, dziecko. Co słychać? Chociaż pewnie nic dobrego, skoro piszesz o tej porze.
Niestety nie. Muszę się z panem zobaczyć. W pilnej sprawie.
Chodzi o Marka?
Tak.
Coś nowego? Jakaś informacja od wojska?
Nie. Coś dziwnego. Coś, co tylko pan może zrozumieć.
Gdzie i kiedy?
U pana, na posterunku. Będę za godzinę, jeśli to nie problem.
Problem to ja mam od roku. Czekam.
I co? Rozmawiałaś z nim?
Tak, jestem u niego w biurze.
I uwierzył ci w sen i w zamarznięte okno?
Tak.
Jak to? Tak po prostu?
Pokazałam mu to pióro.
I co on na to?
Powiedział, że zna te pióra.
Skąd?
Z legend, opowieści starych ludzi z tego regionu. Jego babcia mu o nich opowiadała. Mówił o zimowej matce, o duchu lasu, który budzi się, gdy dzieje się coś złego i że jej pióra są ostrzeżeniem.
Więc on w to wierzy?
Powiedział, że przez 40 lat służby nauczył się jednego. Jeśli wszyscy miejscowi boją się jakiegoś miejsca, to mają ku temu powód.
I co dalej?
Powiedziałam mu, że tam jadę.
Ej, co on na to?
Powiedział, wiem i nie pojedziesz sama.
Jedzie z tobą?
Tak.
Madziu, nie, to samobójstwo.
Filip, muszę. Muszę wiedzieć, co stało się z Markiem. A Igor? On też musi.
Dlaczego?
Bo jeden z jego zastępców zaginął w tym lesie 20 lat temu. Sprawa nigdy nie została rozwiązana.
Więc to dla was obu jest osobiste.
Tak.
Kiedy jedziecie?
Jutro o świcie Igor bierze urlop. Jedziemy jego prywatnym terenowym.
Co ja mam robić?
Zostań z małym i czekaj na moje wiadomości. Będę pisać, dopóki będę mogła.
Obiecaj?
Obiecuję. Tym razem to ja idę na polowanie. Filip, jedziemy.
Madziu, jesteś pewna? Jeszcze możesz się wycofać.
Nie mogę. Muszę.
Igor naprawdę jedzie z tobą?
Tak, siedzi obok mnie. Prowadzi. Ma w samochodzie tyle sprzętu, że wyglądamy jak łowcy potworów.
Bo chyba właśnie nimi jesteście.
Może.
Co on ze sobą wziął?
Dwie strzelby, rewolwer, karabin myśliwski, mnóstwo amunicji, liny, apteczkę polową i wielki stary kompas.
A co z jedzeniem?
Mamy zapasy na tydzień i termos z gorącą kawą. Igor myśli o wszystkim.
To dobrze, przynajmniej jesteś z kimś, kto wie, co robi.
Tak, czuję się przy nim trochę bezpieczniej.
Jak daleko macie do tej strefy?
Jakieś 2 godziny drogi. Pisz do mnie co jakiś czas. Potrzebuję wiedzieć, że mam z kim rozmawiać.
Będę pisał, obiecuję. Uważajcie na siebie.
Będziemy. Jesteśmy na miejscu.
Już?
Tak, dalej droga jest zablokowana. Musimy iść pieszo.
Jak wygląda?
Jak strefa wojny. Wszędzie wojskowe blokady, stare, zardzewiałe zasieki. I te znaki. Strefa zero. Wstęp surowo wzbroniony. Zagrożenie biologiczne.
Nie podoba mi się to.
Igor też jest spięty. Wyjął strzelbę.
Uważajcie.
Wchodzimy. Philip.
Tak?
To jest niemożliwe.
Co jest niemożliwe?
Mój sen. On był prawdziwy.
Madziu, co ty mówisz? O, co to jest?
To ten las.
Ale jest sierpień, mamy 30 stopni upału. Jak tam może być śnieg?
Nie wiem, ale jest. I jest zimno, potwornie zimno. Jak tylko przekroczyliśmy tę niewidzialną linię, temperatura spadła o 20 stopni.
To jakaś anomalia pogodowa.
To coś więcej. Muszę kończyć. Tracę zasięg. Odezwę się, jak będę mogła.
Madzia!
Igor, straciłam zasięg z Filipem.
Wiedziałem, że tak będzie. To miejsce blokuje sygnały. Jesteśmy sami.
Co pan o tym myśli? Ta zima...
Myślę, że to oddech lasu, o którym mówiła moja babcia. Że on sam tworzy pogodę, której potrzebuje.
A czego on teraz potrzebuje?
Zimna i ciszy.
Ta cisza jest przerażająca. Taka sama, jak opisywał Marek.
Gorzej. Wtedy przynajmniej coś polowało. Była jakaś akcja. Teraz czuję tylko pustkę. Jakbyśmy weszli do grobowca.
A śnieg?
Jest dziwny. Ha, dotknij go. Jest suchy i sypki. I skrzypi pod butami w nienaturalny sposób.
Idziemy w stronę polany, na której lądował Marek rok temu.
To dobry punkt odniesienia. Musimy zobaczyć, co się zmieniło.
Znalazłam coś.
Co?
Ślady.
Ludzkie? Marka?
Nie, wilków.
Tej watachy, która mu pomogła?
Tak, ale ślady są dziwne. Gdzieniegdzie widać ślady walki i krew.
Krew?
Tak. Zamrożona, ciemna na białym śniegu.
Coś je zaatakowało. Chodźmy tym tropem.
Uważaj.
Jesteśmy na polanie.
O Boże, Igor.
Widzę. Nie patrz, dziecko.
The one to ta wataha.
Są rozszarpane, jakby zaatakowało je coś ogromnego, jakiś wielki ptak drapieżny.
Sowa.
Tak, to robota sowy. Znam te ślady z legend. Ona nie toleruje innych drapieżników na swoim terytorium. Zabiła je wszystkie.
Jest bezwzględna.
Jest strażniczką, a my jesteśmy intruzami.
Co teraz zrobimy?
Musimy przetrwać.
Jest coraz zimniej. Zaczynam się trząść. Nie jesteśmy przygotowani na takie warunki.
Wiem, musimy się dostosować.
Jak?
Zostań tu, nie ruszaj się.
Gdzie pan idzie?
Na polowanie.
Igor! Słyszałam strzał. Wszystko w porządku?
Spokojnie, wszystko pod kontrolą.
Co pan zrobił?
Wracam.
Niesie pan coś.
Tak.
To lis?
Tak, lis polarny.
Wygląda bardzo dziwnie. Jego oczy są czerwone.
To jedyne zwierzęta, które tu przetrwały. One służą sowie, są jej oczami i uszami. Dlatego musimy być ostrożni.
I co pan z nim zrobi?
Nie patrz.
Pan go skuruje.
Przetrwanie wymaga ofiar i ciepłych ubrań.
Robi pan z tych skór okrycia. Dla nas.
Inaczej zamarzniemy tej nocy.
To straszne.
Wiem, ale konieczne.
Zaczyna wiać. Idzie zamieć.
Musimy znaleźć schronienie. Szybko.
Ale gdzie? Jesteśmy na otwartej przestrzeni.
To dobrze. Sowa nie lubi otwartych przestrzeni. Poluje w gęstwinie, ale musimy mieć ogień.
Słyszę ją.
Kogo?
To pohukiwanie? Znowu. Ale tym razem jest blisko. Bardzo blisko.
Przygotuj latarkę.
Gdzie ona jest?
Jest nad nami?
Nad nami? Igor, ja nic nie widzę. Niebo jest czarne.
Nie patrz w górę, patrz na mnie i nie ruszaj się.
Ale co tam jest?
Sowa.
Ta z legendy?
Tak, siedzi na gałęzi najwyższego dębu i nas obserwuje.
Jest duża?
Wielkości człowieka, może większa.
O Boże.
Nie panikuj, to jest to, czego ona chce. Pamiętasz, co mówił Marek? Strach przyciąga potwory w tym lesie.
Próbuję.
Wyłącz latarkę.
Dlaczego?
Ona nienawidzi światła, ale też je widzi z daleka. Chce, żebyśmy byli niewidoczni.
Wyłączona.
Dobrze, a teraz bardzo, bardzo powoli kucnij.
Okej.
Nie wykonuj żadnych gwałtownych ruchów.
Igor, ja się trzęsę z zimna. Nie mogę przestać.
Wiem, ja też, ale musisz. Ona reaguje na ruch.
Słyszę ją.
Co?
Jakby szelest skrzydeł.
Zleciała.
Gdzie?
Stoi na skraju polany, w miejscu, gdzie leżą te wilki.
Ona jest potworna.
Wiem.
I ten uśmiech.
Nie patrz jej w oczy.
Co ona robi?
Podchodzi do ciał wilków.
Będzie je jeść?
Nie, ona je dotyka.
Jak?
Swoimi rękami. Ma ręce długie, chude, z ostrymi szponami.
Gładzi futro tego alfy.
Jakby opłakiwała go.
To nie ma sensu. Przecież to ona je zabiła.
Może, a może coś innego je zabiło, a ona przyszła oddać im hołd? Ten las ma swoje rytuały.
Odwróciła głowę.
Patrzy na nas?
Wie, że tu jesteśmy.
Oczywiście, że wie. Od początku.
Idzie w naszą stronę.
Nie ruszaj się.
Igor, ona zaraz tu będzie.
Nie ruszaj się.
Stoi nad nami. Czuję na twarzy powiew zimna od jej piór. Pochyliła się i patrzy na mnie tymi swoimi wielkimi, czarnymi oczami.
Odeszła.
Co?
Po prostu straciła zainteresowanie. Odwróciła się i idzie w stronę lasu.
Udało się.
Nie.
Dlaczego?
Zatrzymała się przy skraju lasu i odwróciła głowę w naszą stronę. Upuściła coś ze szponów.
Co to jest?
Coś małego i ciemnego.
A teraz odleciała. Bezdźwięcznie. Zniknęła w ciemności.
Chodź, musimy to sprawdzić.
Co to jest?
Nie wiem. Podchodzimy.
To jest but.
Dziecięcy?
Nie, męski, wojskowy.
To jest but Marka.
Jesteś pewna?
Tak, miał małe rozdarcie na boku, które sama mu zszywałam. Ona go ma...
Albo znalazła to, co z niego zostało.
Nie, on żyje. Wiem to.
Madziu, odezwij się. Co się dzieje?
Philip.
Co jest?
Spotkaliśmy ją.
Kogo? Tę sowę?
Tak, była potworna i piękna jednocześnie.
Zaatakowała was?
Nie, badała nas, a potem zostawiła nam znak.
Jaki znak?
But Marka...
O nie.
On żyje, Filip. Wiem to. Ona chce, żebyśmy za nią poszli.
Madziu, to pułapka.
Wiem, ale nie mam wyboru. Muszę iść.
Co wy teraz robicie?
Przygotowujemy się.
Jak?
Igor, on poluje na te białe lisy z czerwonymi oczami.
Co, Igor?
Mówi, że potrzebujemy ich futer, żeby przetrwać noc.
Boże.
Siedzę przy ogniu i słyszę, jak on je skuruje, a potem idziemy za nią.
Co? Madziu?
W głąb tego białego piekła. Odezwę się, jak będę mogła, jeśli będę mogła. Filip, wciąż tu jesteś?
Cały czas. Nie mogę spać. Co się dzieje?
Igor skończył.
Robić te ubrania?
Tak, to straszne, ale jest mi cieplej. O wiele cieplej.
Musicie przetrwać. To się liczy.
Wiem, mamy teraz na sobie te białe futra. Wyglądamy jak jacyś prymitywni łowcy.
Jesteście nimi.
Chyba tak.
Jaki jest plan?
Idziemy.
Teraz? W środku nocy?
Igor mówi, że nie mamy wyboru, że musimy podążać za sową, póki jej trop jest świeży.
A zamieć?
Ustała, jest teraz cicho i bardzo, bardzo zimno.
Uważajcie na siebie.
Jest pan pewien, że to dobry kierunek?
Tak, odleciała na północny wschód, tam gdzie wzgórza są najwyższe.
Idziemy już z godzinę. Nie widzę nic oprócz śniegu i drzew.
Ona wie, że za nią idziemy.
Skąd ta pewność?
Bo zostawia nam ślady.
Jakie?
Co jakiś czas na gałęzi znajdujemy jedno białe pióro, jakby oznaczała nam drogę.
To pułapka.
Oczywiście, że to pułapka, ale to jedyna droga do Marka.
Myśli pan, że on wciąż żyje?
Nie wiem, dziecko, ale jeśli jest choćby cień szansy, musimy ją sprawdzić. Jesteśmy tomu winni.
Wiem.
Cicho.
Co?
Patrz.
Co to jest? Niedźwiedź polarny? Tutaj?
Ten las tworzy własne zasady i własnych mieszkańców.
Co on robi?
Czeka.
Na co?
Na nas.
Widzi nas?
Nie, ale czuje.
Musimy go ominąć.
Nie da się. Blokuje jedyne przejście.
To co robimy?
To, po co tu przyszliśmy.
Igor, nie.
Zostań z tyłu. On jest niezniszczalny.
Ale jest wolny. Musimy uciekać, póki walczy z drzewem.
Nie, on nie walczył z drzewem. On walczył ze mną.
Igor, za panem.
Mam go.
Co się dzieje?
On nienawidzi światła. Tak jak sowa. Uciekaj, Madziu. Teraz.
Biegnę.
Udało się. Zgubiliśmy go.
Jest pan cały?
Tak, ale straciłem strzelbę. Został mi tylko rewolwer.
To była bestia.
To był strażnik, a my weszliśmy na jego teren.
Musimy iść dalej.
Wiem.
Tak.
Madziu, odezwij się. Co się dzieje? Minęło pół dnia.
Żyję.
Co się stało? Ostatnie, co pisałaś, to, że wchodzicie do lasu.
Walczyliśmy.
Z kim?
Z niedźwiedziem polarnym, ogromnym.
Co? Skąd tam się wziął niedźwiedź polarny?
Igor go spłoszył. Uratował mi życie. Philip?
Tak?
Jak nie wrócę?
Wrócisz?
Ale jeśli nie, powiedz małemu, że tata był bohaterem i że mama poszła go szukać.
Powiem.
Dziękuję.
Jesteś gotowa?
Tak, chodźmy.
Trzymaj się blisko i nasłuchuj. Każdy dźwięk, każdy szmer może być ostrzeżeniem.
Wiem.
Idziemy w kierunku, w którym odleciała. Ślady na śniegu są głębokie. Jest ciężka.
A co z tym niedźwiedziem? Myśli pan, że wróci?
Nie, on pilnuje swojego terytorium, a my je właśnie opuściliśmy. Teraz wchodzimy na jej teren.
To jeszcze gorzej.
Zależy, czego ona chce.
Chce nas zwabić. Jestem tego pewna. Ten bot to było zaproszenie.
Też tak myślę, ale musimy wiedzieć dlaczego.
Idziemy już z pół godziny. Las jest coraz gęstszy i ciemniejszy.
Tak, drzewa rosną tu tak blisko siebie, że ledwo widać niebo.
To miejsce jest stare. Czuję to.
Ten las pamięta czasy, o których my czytamy w książkach, a może i starsze.
Patrz.
Co?
Światło.
Gdzie?
Między drzewami. Daleko. Słabe, migoczące.
To ognisko?
Nie, jest zbyt białe.
I zimne.
Chodźmy w tamtą stronę. Ostrożnie.
Okej.
Jesteśmy coraz bliżej.
To nie jest ognisko.
Wiem, to budynek
Stara kamienna twierdza. To musi być jej gniazdo.
i miejsce, w którym może być Marek.
Tak?
Wchodzimy?
Tak, ale tym razem to my jesteśmy myśliwymi.
Podoba mi się twoje nastawienie.
Musimy znaleźć wejście.
Główna brama jest zawalona śniegiem, ale tam z boku widzę mniejsze drzwi.
Są otwarte?
Wygląda na to, że tak.
To kolejna pułapka.
Wiem, ale nie mamy innego wyjścia.
Wchodzimy.
Jesteśmy w środku.
Cisza i zimno, jeszcze zimniej niż na zewnątrz.
Ściany są pokryte lodem.
Co to za miejsce?
Wygląda jak stary posterunek badawczy, z czasów zimnej wojny może.
Wszędzie jest sprzęt. Stare komputery, mapy, wszystko pokryte szronem. Ktoś tu pracował, dawno temu.
I chyba nie skończył dobrze. Patrz.
Co?
Na ścianie?
To ślady pazurów, ogromnych.
To ona była tu.
Musimy znaleźć jakieś informacje, dzienniki, logi, cokolwiek, co powie nam, co tu się stało.
Rozdzielamy się?
Nie, w żadnym wypadku. Trzymamy się razem.
Znalazłem coś.
Co?
Magnetofon szpulowy. I taśma.
Myśli pan, że działa?
Jest tu awaryjny generator. Spróbuję go włączyć. Działa.
Jest prąd.
Odtwarzam taśmę.
Dziennik badawczy, 15 grudnia 1978. Nazywam się dr Pietrow. To nasza trzecia zima w placówce Arktyka. Zjawisko, które badamy, jest niezwykłe. Las sam generuje ujemne temperatury niezależnie od pory roku. Nazywamy go generatorem zimy.
Więc oni też to badali?
Cicho. Słuchaj dalej.
Odkryliśmy, że sercem tej anomalii jest istota, którą nazwaliśmy zimową matką. To ona kontroluje pogodę, ale budzi się tylko wtedy, gdy czuje się zagrożona albo gdy jest głodna. Wczoraj straciliśmy dwóch ludzi. Wyszli na zewnątrz podczas zamieci. Znaleźliśmy tylko ich zamrożone ciała, ale były puste. Jakby coś wyssało z nich całe ciepło i całe życie. Ona nie je ciał, ona żywi się energią życiową, ciepłem, dlatego tworzy tę zimę, żeby wszystko wokół niej było słabe i łatwe do upolowania.
Słyszysz to? To ona.
Tak.
Musimy stąd wyjść.
Nie, musimy znaleźć resztę nagrań, musimy wiedzieć, jak ją pokonać.
Gdzie mogą być?
Chodźmy dalej, w głąb.
Korytarz prowadzi do większej sali.
Co w niej jest?
To jest gniazdo?
To ci naukowcy.
Tak, zamroziła ich, zrobiła z nich eksponaty.
A w środku gniazda są szczątki.
Co? Jakie?
Czarne, metaliczno-organiczne fragmenty, jak te, które widzieliśmy przy statku.
I ciała kultystów, rozszarpane.
Ona z nimi walczyła.
Tak, broniła swojego gniazda.
Słyszę coś.
To ona wlatuje do jaskini.
Chowaj się! Wylądowała w gnieździe.
Co robi?
Jest niespokojna, chodzi w kółko, pochukuje cicho.
Czegoś szuka.
Albo kogoś.
Madziu.
Tak?
Ona nie jest sama.
Co masz na myśli?
W gnieździe coś się rusza, coś, co nie jest nią.
Co to jest?
Wysoka, chuda postać, cała w czerni.
Ma na sobie wojskowy kombinezon, taki jak Marek.
To on stoi na skraju gniazda, nie rusza się.
Marek. A sowa zakrąży wokół niego, jakby go pilnowała.
On jest jej więźniem.
Nie, myślę, że jest gorzej.
Jak?
Marek podniósł głowę. Jego oczy świecą tym samym fioletowym światłem, co ten statek obcych.
Co z nimi? O nie!
On jest zarażony.
I ona go tu trzyma, w kwarantannie.
To dlatego zabiła wilki i kultystów i Deer Monstera, który był w lesie.
Czyściła las z potencjalnych nosicieli tej zarazy.
A nas zwabiła.
Żebyśmy jej pomogli.
Marek nas zauważył.
Patrzy prosto na nas.
I się uśmiecha, ale to nie jest jego uśmiech.
Mówi coś.
Bez słów, w mojej głowie...
Co mówi?
Madzia, nareszcie czekałem.
Madziu, minęło pół dnia. Co się dzieje? Odpowiedz.
Żyje.
Co się stało? Znalazłaś go?
Tak, Filipie, znalazłam go.
I co? Jest cały?
Nie.
Jest ran?
Gorzej. On nie jest już moim mężem.
Madziu, co ty mówisz?
Jest nosicielem jakiejś obcej zarazy. A ta sowa, ona jest strażniczką, która próbuje go powstrzymać.
To wszystko to jest jak z jakiegoś koszmaru.
Wiem.
To co teraz zrobicie?
Nie wiem. On jest potężny, a my jesteśmy uwięzieni między nim a nią.
Musicie uciekać.
Nie mogę.
Dlaczego?
Nie zostawię go. Nie w takim stanie.
Ale on jest niebezpieczny.
Wiem, ale gdzieś tam w środku wciąż jest mój Marek. Muszę znaleźć sposób, żeby do niego dotrzeć.
Jak?
Nie wiem, ale muszę spróbować. To moja ostatnia nadzieja.
Madziu, co to znaczy? Co on mówi?
Mówi, że czekał, że wiedział, że przyjdę.
To nie jest Marek. To ta zaraza przez niego przemawia. Nie daj się zwieść.
Wiem, ale jego twarz jest taka sama, tylko te oczy.
Przygotuj rewolwer. Nie wiem, czy kule go zranią, ale musimy być gotowi.
On się śmieje, w mojej głowie. Mówi, że broń jest bezużyteczna.
Sowa!
Co z nią?
Wciąż siedzi w gnieździe. Nie reaguje, jakby czekała, co zrobimy.
To jest test.
Tak.
Marku, kochanie, jeśli mnie słyszysz, walcz z tym.
Reaguje?
Tak, przez ułamek sekundy ten fiolet w jego oczach jakby przygasł i widziałam w nich ból.
On tam jest? Wciąż tam jest!
Ale zaraza jest silniejsza. Znowu się uśmiecha. Mówi, Marek jest słaby. Ja jestem siłą. Ja jestem przyszłością.
Musimy go stąd wyciągnąć.
Jak?
Sowa!
Co z nią?
Ona jest kluczem, nie jest naszym wrogiem. Musimy jej to pokazać.
Jak mamy rozmawiać z potworem?
Nie słowami, czynami.
Igor, co pan robi? Ona pana zabije.
Jeśli tak, to przynajmniej ty będziesz miała szansę uciec.
Co się dzieje?
Stoję przed nią, patrzy na mnie. Wskazałem na Marka, a potem na siebie i na ciebie.
Rozumie?
Nie wiem, przechyliła głowę, a potem wskazała skrzydłem.
Co?
Na ten tunel?
Chce, żebyśmy tam poszli?
Chyba tak, to jedyna droga.
A co z Markiem?
On się cofa.
Cofa się.
Tak, a w stronę tego samego tunelu, jakby ona go tam zmuszała.
Idziemy za nim.
Taki jest plan.
To szaleństwo.
Wiem.
Wchodzimy do tunelu.
Jest ciemno i stromo.
Słyszę go, idzie przed nami.
A ją?
Nie, została w gnieździe, z tymi naukowcami.
Pilnuje ich.
Tak.
Tunel się kończy.
Wychodzimy z powrotem na zewnątrz?
Tak, ale to inna część lasu.
To ten krater z misji Marka.
A to jest ten statek.
Więc wszystko, co mówił, było prawdą.
Tak.
A gdzie on? Gdzie Marek?
Stoi na skraju krateru, patrzy w dół, na ten wrak.
On chce tam wrócić, do źródła.
Nie możemy mu na to pozwolić.
Wiem.
Igor, co my zrobimy? Jak mamy go uratować?
Nie możemy go uratować. Nie tutaj.
To co?
Musimy zniszczyć źródło tej zarazy, tę fioletową technologię.
Jak?
Nie wiem, ale sowa dała nam szansę. Odciągnęła go od gniazda, wyprowadziła na otwarty teren.
Daje nam szansę na walkę.
Dokładnie.
On nas zauważył.
Tak, odwraca się i idzie w naszą stronę.
Tym razem nie uciekniemy.
Nie, tym razem będziemy walczyć za Marka.
Za Marka.
Madziu? Minęły 2 tygodnie od eksplozji. Wojsko przeszukało całą strefę. Las wraca do normy. Śnieg stopniał. Znaleźli Igora. Przeżył. Jest w szpitalu. Ale ciebie i Marka nie ma? Zniknęliście. Mam nadzieję, że jesteście gdzieś razem. Spokojni. Kocham cię, siostra. Madzia? Gdzie jesteś?